Akcje popularyzujące wiedzę o Unii Europejskiej i miło patrzeć, jak trzymacie flagi Unii Europejskiej wielu państw, które są członkami Unii Europejskiej, a także nazwy państw i nazwy miast. Bardzo się cieszę, że to wszystko jest takie żywe i że pięknie prezentujecie to wszystko, co niesie ze sobą Unia Europejska. Ale co my mamy w Płońsku z Unii Europejskiej? Jesteśmy w takim miejscu, gdzie najlepiej to widać. Grunwaldzka 2. Widzimy? Dawna pizzeria Roma. Grunwaldzka 1. Centrum Informacji Turystycznej. Płocka 2. Trochę, trochę dalej. Warszawska 2. Dom Pamięci. Rynek, na którym się znajdujemy. Ulice, które wchodzą do rynku. Warszawska, Pułtuska, Grunwaldzka, Przejazd i Zduńska. Wszystko to, co się stało, wydarzyło, co zrobiliśmy, wszędzie są fundusze unijne. W różnej części, w różnym stopniu. Od 80%